Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty będzie Rokiem Edukacji Ekonomicznej. Wspólna inicjatywa sześciu organizacji pozarządowych zaangażowanych w edukację ekonomiczną polskiego społeczeństwa, wśród których jest także Fundacja G P W, zostanie oficjalnie zainaugurowana jedenastego stycznia w gmachu Senatu Rzeczypospolitej Polskiej.
Senat Rzeczpospolitej Polskiej ustanowił rok dwa tysiące dwudziesty czwarty Rokiem Edukacji Ekonomicznej, mając na uwadze to, jak wielką rolę pełni edukacja z zakresu wiedzy ekonomicznej w codziennym życiu Polek i Polaków, jak i w wymiarze naszego kraju, wzmacniania jego potencjału gospodarczego. Na podstawie ostatnich badań poziom wiedzy finansowej Polaków, które cyklicznie realizowane są przez Fundację G P W oraz Fundację Warszawski Instytut Bankowości, wiemy, że Polacy z wiedzy ekonomicznej wystawiają sobie ocenę dwa osiemdziesiąt osiem w pięciostopniowej skali. A to zdecydowanie za mało, jeśli świadomie chcemy zarządzać swoimi finansami, inwestować oraz edukować nasze dzieci. Braki wiedzy ekonomicznej mogą rodzić poważne problemy w zakresie zarządzania swoimi własnymi finansami, szczególnie w dobie wysokiej inflacji, czy też, y, powszechnej digitalizacji oraz zagrożeń płynących w cyberprzestrzeni.
W ramach Roku Edukacji Ekonomicznej w całym kraju odbędzie się wiele inicjatyw mających zwiększyć wiedzę, ale też świadomość Polaków dotyczącą ekonomii, z którą mają do czynienia na co dzień.
W ramach Roku Edukacji Ekonomicznej organizacje i podmioty zaangażowane w tę inicjatywę chciałyby wzmocnić dążenia różnych środowisk w Polsce do zwiększenia zakresu edukacji ekonomicznej w naszych domach, szkole, a także w życiu gospodarczym, społecznym i politycznym.
Obchody Roku Edukacji Ekonomicznej przypadają w czasie ważnych rocznic. W tym roku przypada setna rocznica reform gospodarczych Władysława Grabskiego, wprowadzenia do obiegu złotego jako polskiej waluty narodowej, powstania Banku Polskiego oraz Banku Gospodarstwa Krajowego. Rok Edukacji Ekonomicznej dwa tysiące dwudziesty czwarty jest wspólną inicjatywą Fundacji G P W, Fundacji Młodzieżowej Przedsiębiorczości, Czepczyński Family Foundation, Fundacji Warszawski Instytut Bankowości, Polskiego Towarzystwa Ekonomicznego oraz Związku Harcerstwa Polskiego. Szczegółowe informacje na temat obchodów możecie Państwo znaleźć na stronie internetowej w w w kropka r e e dwa tysiące dwadzieścia cztery kropka p l.